To jadę na Park and Ride Parking, do którego mam tak samo daleko jak do centrum, więc nic na tym nie zyskam, oprócz tego, że będę musiał kupić bilet na tramwaj i jeszcze jechać pół godziny do centrum. No ale czego się nie robi dla kontentu na YouTube, więc plan jest taki, żeby jechać właśnie na parking, zostawić samochód, wsiąść w tramwaj, czy tam szybką kolej miejską, nie wiem jak to zdefiniować, no taki pospieszny tramwaj. Praktycznie jest to jedyna linia tramwajowa w Charlotte. Mamy drugą taką historyczną, która jeździ tylko po centrum i chyba tylko w sezonie wakacyjnym, więc pewnie jej już nie ma i tam jeżdżą takie stare wagoniki. A ten jest nowoczesny, z tego co pamiętam to Siemens wyprodukował ten tramwaj, więc poje-, przejedziemy się Siemensem od pętli południowej do centrum, on potem idzie na drugi koniec miasta do, na uniwersytet. Więc jest to jedna linia, która przechodzi przez centrum miasta, ale zaczyna się na południu, na South Boulevard, a, a kończy się y, na kampusie naszego uniwersytetu w Charlotte. Auto zostało na parkingu. Deszcz zaczął padać. Tramwaj stoi na górze i odjeżdża za dwie minuty. No i uciekł mi, bo bilet muszę tu kupić i nie wiem jak, a następny za dwadzieścia minut. No ale przynajmniej jestem pod dachem, więc mnie nie zleje. To kupiłem bilet za zniżką dla seniorów. Zniżka dla seniorów pięćdziesiąt procent, czyli dwa dwadzieścia zapłaciłem za dwa dwadzieścia zapłaciłem za round trip, tam i z powrotem. Ważny do jutra. Tłoku nie będzie o tej porze.
Hey, welcome back.
No słuchaj, e, jadę tutaj tramwajem linii Lynx w Charlotte w północnej Karolinie i jest zniżka dla seniorów. Kogo ona obowiązuje?
Wybacz, Piotrze, nie mogę oceniać głosów. Czy mogę pomóc w czymś innym?
Ja nie chcę, żebyś głosy oceniał, tylko żebyś mi powiedział, kto jest, kto może otrzymać zniżkę na bilet w Lynxie, w Charlotte, w tramwaju w Charlotte w północnej Karolinie.
Na tramwaj Lynx w Charlotte zniżki mogą otrzymać osoby powyżej sześćdziesięciu dwóch lat, osoby niepełnosprawne oraz uczniowie z ważną legitymacją. Potrzebne są odpowiednie dokumenty, takie jak karta Medicare lub legitymacja uczniowska. Przyjemnego podróżowania!
Dziękuję. No to powyżej sześćdziesięciu dwóch to się łapie. Trzecia zero dwa wydrukowany. Czyli nie wiem, czy go się kasuje tu gdzieś, chyba się go nie kasuje. Po prostu trzeba go mieć. Tak myślę. Jedziemy.
Please stand clear. Doors are closing. Train is about to move.
dwadzieścia po. Punktualnie rusza, nawet bym powiedział minutkę przed czasem. No chyba, że jeszcze zaczeka tą minutkę, zanim pojedzie. Ale chyba ktoś jeszcze leci, bo się zatrzymał. Tory to on ma tutaj całkiem takie kolejowe, bym powiedział.
Please check the bus schedule for available service.
Zjeżdżamy na prawy tor. W każdym razie ten tramwaj jedzie przynajmniej na początku bardziej tak po torach, wydzielonym torowisku zupełnie, bardziej jak pociągi niż jak tramwaj. I przejazdy tramwajowe ma z zaporami, z rogatkami, jak to się nazywa, ze szlabanem. Tak jak prawdziwy pociąg. Jedzie równolegle do torów kolejowych, tam, tam jest jakiś tor kolejowy za płotem. Już dojeżdżamy do miasta, już jakieś miejskie widoczki do centrum. Tamtej tu jest zajezdnia. Tu gdzieś powinny być te zabytkowe wagoniki. No ale są tylko te nowoczesne. Nabudowali tu jakichś nowych apartamentowców. Jak ktoś tu mieszka niedaleko przystanku, to nawet samochodu nie potrzebuje, bo se do, do centrum dojedzie tramwajem.
This stop is New Bern Station. Please exit right.
Sporo takich nowych bloków tutaj jest. One tak solidnie wyglądają, ale tak naprawdę to są to ciągle te z patyków zbudowane domy. Ludzie na imprezy idą do centrum, no bo sobota popołudnie, więc, więc można, jak się tu mieszka, można iść do klubu jakiegoś w centrum. Nie trzeba się martwić, żeby po pijoku jeździć potem samochodem. Więc macie troszkę widoczków z naszego miasta przez szybę, co prawda, więc tu się coś odbijają się refleksy na szybie.
Yeah. I was like for some shelves or something.
My mom never calls me because I call.
You guys gotta send me some pictures when you get back home.
I've never had anyone contact me like that.
Due to technical difficulties, we are working to resolve this. We apologize for the inconvenience.
Dojechaliśmy na miejsce.
At this time, we are experiencing southbound delays due to technical difficulties. We are working to resolve this. We apologize for the inconvenience.
Tramwajek odjeżdża, a my idziemy do Convention Center na kongres eucharystyczny. A Convention Center jest tutaj, ten budynek przed nami. Mamy wystawę, nie wiem czego, ale widzę, że tutaj jest jakieś polskie ślady, cudy eucharystyczne. Tutaj o siostrze Faustynie Kowalskiej, naszej. Cud eucharystyczny w Głotowie. To w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym roku w, w mieście, które jest teraz na Litwie, kiedy wtedy było być może w Polsce, Kraków. Cud eucharystyczny w Krakowie w tysiąc trzysta czterdziestym piątym roku. Był w Poznaniu i był w Sokółce w dwa tysiące ósmym roku. O Sokółce tutaj jest więcej tekstów. W Legnicy w dwa tysiące trzynastym. A to nasz biskup. Przejechał nas schodami w drugą stronę nasz biskup.
Laura? Anybody knows what happens in Acts twenty-nine in the New Testament? Don't say nothing.
No, tysiące, tysiące ludzi tutaj.
Please stand clear. Doors are closing. Train is about to move.
The next stop will be Brooklyn Village Station.
Dobra, mam dobre miejsce, żeby filmować nasze miasto. Z prawej strony teraz tylko mi drzewa zasłaniają. Ale widzicie, jakie piękne, piękne wieżowce, klocuszki. Żadne parki narodowe się nie umywają do takich klocków jak w miastach amerykańskich. Ale Charlotte naprawdę ma ładne centrum. Bo takie nowoczesne, nie ma jakichś starych ruin, tylko same nowe budynki.
This stop is Brooklyn Village Station. Please exit right.
Tam widać w głębi stadion, na którym piłkarze polscy grali, jak grali w, w F C Charlotte i Carolina Panthers tam grają.
The next stop is New Bern Station. The bus schedule for available service.
Tu zajezdnia. Jechaliśmy na ostatni przystanek. I możemy wracać do domu.
Please be mindful of your surroundings.
Można było tam wyjechać na górę i zaparkować pod dachem. Nawet nie wiecie, jaka moja żona jest biedna. No bo oczywiście nie ma mowy, nie ma mowy o kupnie nowego auta. Nawet nie myśl o tym. A wiecie, jak ja kupiłem niektóre auta? No jak Cadillaca kupiłem, to, to widzieliście na filmie, który może podlinkuję tu na końcu. To była miłość od pierwszego wejrzenia. Byłem w takim komisie z klasykami i w tym komisie zobaczyłem, po inne auto pojechałem, ale zobaczyłem ten samochód i, No i zakochałem się od pierwszego wejrzenia. I moja biedna żona... I tam była cena albo zrób ofertę. Była cena dwadzieścia tysięcy albo make offer, o ile pamiętam. I moja żona biedna mówi, no to daj im jakąś ofertę. No i dałem ofertę na piętnaście tysięcy i została zaakceptowana. I tak kupiliśmy Cadillaca. Jeszcze, <laughs> jeszcze dziwniej kupiłem Mercedesa. Aukcję oglądałem online i szwagier był z wizytą z Polski. I chciałem pokazać szwagrowi, w jaki sposób ta aukcja działa. I kliknąłem tam na dziesięć tysięcy. Sprzedawaj to Mercedesa i kliknąłem na dziesięć tysięcy. No i się okazało, że nikt mnie nie przebił. Okazało się, że kupiłem ten samochód, bo dałem najwyższą cenę, jaka była na aukcji. No, prawdę mówiąc, szwagier był lekko przerażony, jak to zobaczył, <laughs> no bo e, jego żona i moja żona to są siostry, więc on wiedział, czym to grozi. <laughs> Ale okazało się, że moja żona się nawet się nie zdziwiła za bardzo i nie przeraziła. Pojechaliśmy, no, okazało się, że był bardzo dobry zakup. Miałem tego Mercedesa przez rok, po roku go sprzedałem też za dziesięć tysięcy. A teraz jadę do miasteczka, które jest jakieś siedemdziesiąt kilometrów stąd, bo tam jest Porsche na sprzedaż. Macan. Wiecie, że mi Macan chodzi po głowie od, od wielu lat i no i choć mieliśmy nie kupować już żadnych samochodów, no to jadę go zobaczyć. Tak to nazwijmy, jadę go zobaczyć. Jest to model Turbo, pierwszy rok czy drugi rok produkcji, pierwszy rok sprzedaży w Ameryce dwa tysiące piętnasty. Więc auto ma dziesięć lat. Wygląda na to z opisu, że jego największą wadą jest duży przebieg, bo ma już sto trzydzieści tysięcy mil przebiegu, czyli ponad dwieście tysięcy kilometrów. No ale wiecie, w Polsce ludzie kupują auta z przebiegiem dwieście tysięcy i jeszcze im służą wiele lat. Ja nie, nie będę nim dużo jeździł, no bo w ogóle dużo nie jeździmy, a jak dojdzie dodatkowy samochód, to, to tym bardziej się nie będzie dużo jeździło. Więc, więc nawet jakbym tam dokładał powiedzmy no pięć tysięcy mil rocznie, To, to przez dziesięć lat bym dołożył pięćdziesiąt tysięcy mil. Jakbym go miał trzymać jeszcze dziesięć lat. Wiecie, za dziesięć lat to ja będę miał prawie osiemdziesiąt lat, więc to też, też trzeba to widzieć, że to im, im dłużej... Chyba jakiś C sześćdziesiąt trzy A M G przed nami. Więc no zobaczymy. Na razie jadę go zobaczyć. Ciekawostka taka, że M trójkę jak sprzedawaliśmy rozbitą firmie ubezpieczeniowej, to dwunastoletnie auto dos-, sprzedaliśmy za dwadzieścia trzy tysiące. On nowy kosztował sześćdziesiąt sześć, czyli po dwunastu latach dostaliśmy jedną trzecią ceny tego samochodu. Ten Porsche, którego jadę obejrzeć, ma dziesięć lat, czyli jest nowszy, czyli gdyby trzymał wartość tak jak B M W, no to powinien kosztować ponad jedną trzecią wartości, a on nowy kosztował dziewięćdziesiąt tysięcy dolarów. Czyli powinien kosztować ponad trzydzieści, a jest wystawiony za piętnaście tysięcy. Czyli dwa razy więcej stracił na wartości procentowo niż, niż M trójka. Największe niebezpieczeństwo jest takie, że gdyby tam trzeba było coś robić z pompą wodną, e, z paskiem klinowym, który napędza to wszystko, to tam nie ma w ogóle dostępu. Żeby to do-, zrobić ten dostęp, to trzeba rozebrać cały przód samochodu, a to jest dziesięć godzin roboty. Po sto dolarów na godzinę w Ameryce to jest tysiąc dolarów za samą, za samo rozbieranie auta. Jak się znajdzie warsztat, który ma sto dolarów na godzinę, bo niektóre warsztaty już do dwustu dobijają, więc to jest pewne ryzyko, że, że gdyby trzeba było coś robić z tym samochodem, to naprawy będą bardzo, bardzo drogie. No ale założenie jest takie, że nie trzeba będzie nic robić z tym samochodem przez, przez następne trzydzieści tysięcy mil. Zobaczymy. Tak czy inaczej, powinienem tam być za ile? Za godzinę i dwadzieścia minut i będziemy się przyglądać temu samochodzikowi, czy warto w ogóle sobie nim głowę zawracać. No a potem jeszcze będzie problem, jak przekonać moją lepszą połowę, że, że warto myśleć w ogóle o takim aucie. A wezmę kamerkę, pokażę wam jeszcze, pokażę wam jeszcze tego Mercedesa, co może to jest A M G, a nie C, co to jest? To jest A M G G T. A M G G T i to C sześćdziesiąt trzy S, czyli taka lepsza wersja, no ale wiecie, rozumicie, mój samochód przyspiesza dużo lepiej od takiego Mercedesa, aczkolwiek taki Mercedes kosztuje chyba, nie wiem, z dwieście tysięcy dolarów. No więc do zobaczenia w Hickory, North Carolina, gdzie będziemy się przyglądać temu mojemu samochodowi. Rozglądam się, a tutaj nie ma tego Porszaczka. Porszaczek zniknął. Schowali go przede mną. Sprzedali go od wczoraj. Wczoraj jeszcze było, a dzisiaj nie ma. No nie ma, no to trudno. To nic nie poradzimy. No niestety przekichałem się sto mil, sto kilometrów w jedno mie-, w jedno miejsce, w jedną stronę sto kilometrów i sto kilometrów w drugą stronę. Niepotrzebnie w sobotę auto sprzedali. A jeszcze pół godziny temu dostałem od nich es em es-a przypominającego, że jestem umówiony. No ale najwyraźniej kto inny auto sprzedał, kto inny kontrolował es em esy, bo, bo było pewne nieporozumienie. No.